Łukasz Piszczek powraca do Polski i podpisuje nowy kontrakt. Wielka walka o Sergio Ramosa. Mbappé z nowym kontraktem do 2024 roku. Bruno Fernandes najbardziej eksploatowanym piłkarzem. Pep Guardiola kupi pomocnika za 100 milionów euro. A dzisiaj po dwudniowej przerwie czekają nas pierwsze spotkania fazy pucharowej Euro. Siemano, witam Was, ja jestem Mateusz, no i oczywiście zapraszam na dzisiejszy film. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wczoraj zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. A my lecimy po 180 tysięcy subów, a brakuje już naprawdę bardzo niewiele, no bo mniej niż 2000. Oczywiście bez Was to się nie uda, więc jeżeli jesteście fanami piłki nożnej i się nią interesujecie, to zachęcam do zasubskrybowania kanału. W tym momencie zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem LANDRI600 macie freebet o wartości 60 zł i cashback 10 razy większy. Szczegóły na betfan.pl. To jest już pewne. Łukasz Piszczek, tak jak zapowiadał od dawna, po wygaśnięciu kontraktu z Borussią Dortmund powraca do Polski, aby zagrać dla klubu, gdzie stawiał swoje pierwsze kroki. Od 1 lipca, czyli dosłownie za kilka dni, zostanie zawodnikiem LKS Goczałkowice Zdrój. Co do informacji publicznej przekazały social media klubu, ale także Łukasza Piszczka. Piszczu powraca do kraju po 14 latach grania w Bundeslidze. Najpierw dla Herthy Berlin, no i potem oczywiście dla Borussii Dortmund. W tym czasie dwukrotnie został mistrzem Niemiec, trzykrotnie zdobył Puchar Niemiec, a w roku 2013 wraz z Kubą Błaszczykowskim oraz Robertem Lewandowskim dotarł do finału Champions League, gdzie przegrali z Bayernem Monachium. Prawy obrońca na zakończenie 11-letniej przygody z BVB zdobył krajowy puchar. 66-krotny reprezentant Polski wzmocni klub, który obecnie rywalizuje na czwartym szczeblu rozgrywkowym, a Łukasz Piszczek, tak jak zawsze, zagra z numerem 26 na plecach. Kolejne kluby zgłaszają się po Sergio Ramosa. Hiszpański obrońca ostatnio pożegnał się z Realem Madryt, gdzie występował nieprzerwanie od 2005 roku. Saga z jego kontraktem trwała tak naprawdę od kilku miesięcy i kiedy wydawało się ostatnimi tygodniami, że jednak były stoper Sewilli zostanie w Madrycie na kolejny sezon, to sytuacja nagle się zmieniła i obie strony zadecydowały, że lepszym rozwiązaniem będzie pójście we własnym kierunku. Wydaje się, że znalezienie klubu dla Sergio Ramosa nie powinno stanowić najmniejszego problemu. To w dalszym ciągu jeden z najlepszych obrońców na świecie, a także świetny lider. I nawet mimo ostatnich problemów zdrowotnych Hiszpana to gracz, który może wzmocnić każdą linię obrony. Pojawiły się pogłoski o możliwym zakontraktowaniu piłkarza przez FC Porto. Ramos wtedy miałby pójść śladami Ikera Casillasa, który także po rozstaniu się z królewskimi przeniósł się prosto do Portugalii. Jednak największe media łączą Ramosa nie z FC Porto, a z PSG. W Paryżu mógłby tworzyć idealny duet z Marquinhosem czy nawet Kimpembe i pomóc Paryżanom w zdobyciu wymarzonej Champions League. Byłoby to także kolejne zakontraktowanie wolnego zawodnika do Paris Saint-Germain. Do Paryża przeprowadzi się Donnarumma oraz Wijnaldum, a tak na temat transferu Ramosa powiedział Pablo Sarabia. Gdyby Nasser Al-Khalifi poprosił mnie o numer do Ramosa, nie miałbym nic przeciwko. Gdyby pojawiła się oferta, z pewnością namawiałbym go do jej przyjęcia. To idol nie tylko w Hiszpanii, ale i wielu kibiców na świecie. Warto mieć kogoś takiego w drużynie.
Byłego podopiecznego przekonuje także Jose Mourinho, który widzi Sergio w obronie AS Romy. Portugalczyk dopiero co objął klub z Rzymu i zamierza wzmocnić zespół bardzo dobrymi piłkarzami. Blisko przyjścia są już Rui Patricio i Granit Xhaka. Szwajcar podobno już miał nawet ustalić warunki kontraktu i porozumienie wydaje się być przesądzone. Mbappé pozostaje w PSG do 2024 roku, jednak tym razem nie chodzi o reprezentanta Francji, który obecnie jest członkiem reprezentacji Didiera Deschampsa na tegorocznym Euro, a o jego młodszego brata Ethana. 15-latek szkoli się w Akademii Klubu z Paryża, a w jego piłkarski talent wierzą działacze PSG, którzy przedłużyli obecną umowę o kolejne 3 sezony. Dyrektor Akademii Klubu z Paryża wypowiedział się o perspektywach Francuza. Ten dzieciak ma jakość. Najlepszym tego dowodem jest to, że trenuje w PSG. To elegancki pomocnik, ma dużo luzu, jest bardzo inteligentny, jest na etapie kształcenia. A co do Kyliana Mbappé, to dalej jego przyszłość jest wielką niewiadomą. Jego umowa z paryskim klubem wygasa z końcem kolejnego sezonu. Dokładnie pamiętamy, jak drugiego dnia Euro na murawę stadionu w Kopenhadze padł Christian Eriksen. Na boisku ważyły się losy jego życia i całe szczęście on i ratownicy ten pojedynek wygrali. Zaczęto się wtedy zastanawiać, co jest przyczyną takiego zajścia. Logicznie myśląc, to mogło być to spowodowane przemęczeniem. Okazało się jednak, że Duńczyk w tym sezonie rozegrał tylko 25 spotkań, więc to oznacza, że na pewno przemęczony nie był. Nie było także żadnych wyników badań, które wskazywałyby na jakiekolwiek problemy zdrowotne. Temat nadmiernego eksploatowania piłkarzy jednak pozostał w mediach i tak francuski dziennik L'Equipe sprawdził, kto gra najwięcej. Od 1 lipca ubiegłego roku do dnia wczorajszego to Bruno Fernandes na boisko wybiegał aż 80 razy, co daje mu średnią rozgrywania spotkania co 4,5 dnia. Z całego tego zestawienia wynika także, że gracze angielskich klubów mają przechlapane. Wijnaldum, Rodri, Rashford, Robertson i Tielemans to piłkarze, co rozegrali ponad 70 spotkań w niecały rok. Sytuacja z Eriksenem skłoniła jednak władze do refleksji. Zakupili ponad 2000 defibrylatorów, które przekazali klubom z amatorskich lig. Niestety taki sprzęt tani nie jest, kosztuje nie mniej niż 5000 zł i wiele klubów na taki wydatek nie mogło sobie po prostu pozwolić. Tak powiedział dyrektor Premier League. Traumatyczny incydent, którego wszyscy byliśmy świadkami, gdy Eriksen upadł, wyraźnie podkreśla potrzebę powszechnego dostępu do defibrylatorów w społeczności piłkarskiej. Pep Guardiola wzmacnia Manchester City transferem za 100 milionów funtów. Hiszpan wziął sobie na cel zawodnika Aston Villa, Jacka Grealisha. Anglik przedłużył kontrakt z klubem z Birmingham w ubiegłym roku, wiążąc go z macierzystym klubem aż do roku 2025. Z tego też powodu włodarze Manchesteru City muszą też zaproponować Aston Villa naprawdę wysoką ofertę. Guardiola w swoich planach ma także pozyskanie Harry'ego Kane'a, no ale próba ściągnięcia Anglika może jeszcze poczekać. Pozyskanie Grealisha za 100 milionów funtów pobije największy rekord transferowy w Anglii, Paula Pogby do Manchester United. Skrzydłowy zostanie także najdroższym Brytyjczykiem, bijąc transfer Garetha Bale'a do Realu Madryt oraz najdroższym Anglikiem, zostawiając w niepamięć przejście Harry'ego Maguire'a do Manchesteru United.
Nowy transfer obywateli ma zostać ogłoszony tuż po zakończeniu występów reprezentacji Anglii na Euro 2020. Dla wcześniej wspomnianego Walijczyka pojawiła się także nowa opcja. Gareth Bale po wypożyczeniu do Tottenhamu powraca do Realu Madryt. Tam jednak wydaje się, że jego czas i tak jest już policzony, a zawodnik, jeżeli chce jeszcze grać w piłkę, to musi znaleźć sobie nowe miejsce. Zawodnik o swoich planach gry w piłkę nożną ma ogłosić po Mistrzostwach Europy. W mediach pojawiają się pogłoski, że być może zdecyduje się na kontynuowanie swojej kariery za oceanem, a najbliżej jest mu do Los Angeles Galaxy. W tym klubie w przeszłości grały także inne znane osobistości z Premier League, takie jak Ashley Cole, Steven Gerrard czy David Beckham. Walijczyka do kontynuowania piłkarskiej kariery może także przekonać występy z reprezentacją na Mistrzostwach Świata, a jeśli na przyszłoroczny mundial reprezentacja Walii by się zakwalifikowała, to byłoby to historyczne wydarzenie. Walia w swojej historii na mundialu wystąpiła tylko jeden raz, w roku 1958. A już dzisiaj czekają nas pierwsze starcia w ramach 1/8 Euro 2020. W pierwszym pojedynku o godzinie 18 Duńczycy zmierzą się z reprezentacją Walii na stadionie w Amsterdamie, a o godzinie 21 dojdzie do rywalizacji Włochów z Austriakami na Wembley. Tak przed dzisiejszym meczem mówi Gareth Bale. To jasne, że nie możemy się doczekać. Gdyby było inaczej, to po prostu nie powinno nas tu być. Właśnie dla takich meczów gra się w piłkę. Z kolei piłkarze z Półwyspu Apenińskiego oczywiście wystąpią w roli faworyta, pomimo tego, że pierwszy raz na tym Euro zagrają poza granicami swojej ojczyzny, gdyż do tej pory grali tylko w Rzymie. Niepewny występu w dzisiejszym meczu jest także filar obrony reprezentacji Włoch, czyli Chiellini. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. A poza tym pamiętajcie o ofercie BETFAN, która została przygotowana specjalnie dla widzów naszego kanału, gdyż jeśli przy zakładaniu konta podacie kod LANDRI600, a następnie wpłacicie minimum 50 zł, to wtedy otrzymacie freebet o wartości 60 zł. Myślę, że naprawdę fajna promocja, no i pamiętajcie, ona trwa tylko na czas euro. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!